Hej, jeśli kliknęliście w ten film, to znaczy, że K-pop Demon Hunters zaczęły wam dosłownie wyskakiwać z lodówki i poddaliście się tej presji. K-popowe łowczynie demonów w zaledwie dwa miesiące od premiery zyskały naprawdę ogromną popularność. Na top listach film utrzymuje się na pierwszym miejscu i nic nie zapowiada, by miał spaść z podium do końca roku. Materiały promocyjne animacji atakowały mnie z każdej strony, więc nie omieszkałem i ja sprawdzić tego dzieła Netflixomatografii. I tak sobie oglądam, oglądam, aż tu nagle podczas seansu pojawiła mi się pewna myśl. Czy śpiew może być powodem do aresztowania? Ale nie jakieś tam podśpiewywanie, tylko zabijanie w rytm K-popu. I spokojnie, wiem, że z pozoru może wydać się to irracjonalne i głupie, ale zaufajcie mi, nie robiłbym o tym całego odcinka. Jeśli jesteście ciekawi analizy prawnej, opartej na kodeksie karnym oraz cywilnym, to koniecznie oglądajcie dalej. Twórcy od początku przedstawiają bohaterów i zarys fabuły, żebyśmy wiedzieli, z kim i z czym mamy do czynienia. Tak więc objawia nam się wokalne trio, w którego skład wchodzi Mira, czyli sarkastyczna i z wiecznie kamienną twarzą bohaterka, która jest odpowiedzialna za choreografię w teamie. Zoey, słodka idiotka, no ale za to z talentem do pisania tekstów i rapowania. Oraz liderka zespołu, największa gwiazda, czyli Rumi. Hola hola, tylko jedno zdanie o postaci, którą kochają dziś miliony? I uwaga, teraz będzie mocny spoiler. Jeśli jeszcze jakimś cudem nie widzieliście K-popowych łowczyni demonów, no to sorry, było nie klikać w ten film. Wraz z rozwojem wydarzeń wychodzi na jaw, że Rumi, która każdego dnia poskramia setki, a nawet tysiące demonów, okazuje się być w połowie demonem.
Nie, no to niemożliwe.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the?
Taka trochę księżna pół krwi, pół mugol, pół czarodziejka.
Na osłodę życia.
Jednocześnie otrzymujemy pełnowymiarowy wygląd antagonistów. Demony prezentują się całkiem efektownie. Żółte ślepia, purpurowa twarz, świecące blizny, a w szczególności ognisty władca podziemia, który niczym Kronos pożera własne dzieci.
Że jesteś słaba, żałosna, beznadziejna!
Kanibalizm wprost w kodeksie karnym nie występuje, no ale halo, mamy tu do czynienia z klasycznym zabójstwem ze szczególnym udręczeniem. A za to jak nic, to żywocie. Głównym motywem opowiadanej historii jest bariera tworzona muzyką i tańcem. Według fabuły ma ona powstrzymać zło przed przebiciem się do świata ludzi. I brzmi to Nawet sensownie? Muzyka potrafi koić rany, pomóc człowiekowi w ciężkich chwilach. Przecież każdy z nas ma swojego ulubionego wokalistę, wokalistkę, zespół, z którego piosenkami, a przede wszystkim tekstami się utożsamia. Ciężej z kolei utożsamić się z dokonywanymi masowymi mordami. Mira, Zoey i Rumi są zmuszone zabijać zmutowane kreatury, które polują na nie, a przede wszystkim na ludzkie dusze. Czyli jednocześnie stają w obronie własnej i ludzkości. I co w takiej sytuacji mówi polskie prawo? Trzeba w pierwszej kolejności przytoczyć podstawę prawną. Nie popełnia przestępstwa, kto w obronie koniecznej odpiera bezpośredni, bezprawny zamach na jakiekolwiek dobro chronione prawem. I wszystko byłoby spoko, gdyby nie kilka regulacji, które trzeba spełnić, aby nie odpowiadać karnie, na przykład za zabójstwo oprawcy, gdy samemu było się ofiarą. Przede wszystkim atak musi być bezpośredni. Tutaj widzimy, że dziewczyny nie działały na zapas, a wpierw się upewniły o złych intencjach demonów i dopiero potem odparły atak. I zanim wszyscy odetchną z ulgą, to artykuł dwudziesty piąty o kontratypie obrony koniecznej ma jeszcze dwa ciekawe paragrafy. Super, tylko że obrona musi być proporcjonalna. A kiedy widzę, jak dziewczyny zamiast odepchnąć demona, zadają mu piętnaście ciosów nożem i finalnie odcinają głowę, to przepraszam, ale mamy tutaj ewidentnie wyrok na miejscu, a nie obronę konieczną. A artykuł dwudziesty piąty, paragraf trzeci kodeksu karnego, czyli strach lub wzburzenie, no też, też odpada. Dziewczyny działały z chłodną głową, a przy tym były w pełni zorganizowane i miały przygotowane odpowiednią broń. Ba, gdy Rumi rozpoznaje jednego z demonów, Jinu, nie cacka się i dobywa broni, by rachuciachu ściąć uśmieszek z jego twarzy. No, niestety wtopa. Oczywiście, tu trzeba podkreślić, przestępstwa występujące w animacji wcale nie są łatwe do rozstrzygnięcia. Jeśli sąd czysto hipotetycznie miałby psychę zająć się tą sprawą, to ode mnie szapoba. Podsumowując, ze wszystkich dziewczyn to zdecydowanie Mira jest tą, która może spodziewać się najwyższego wyroku i w podsumowaniu zapewne poznacie konkretny wyrok. No ale dobra, demony nomen omen nie są święte. Dopuszczają się hipnozy na swoich ofiarach. Hipnoza nie jest wprawdzie uregulowana prawnie, no ale czy tylko mi to wygląda krzywo? Jakieś oszustwo? Coś? Wracając do głównego wątku. Jak wyglądałoby ratowanie świata, gdyby za sterem stały baby? Według twórców właśnie tak.
No tak, dziewczyny pierwsze co by zrobiły w samym środku walki, to make-up i poprawiły fryzurę. Standardowa procedura. Ale poczekajcie, zanim się na mnie rzucicie w komentarzach, to musicie wiedzieć, że tutaj jest więcej przykładów seksizmu i stereotypów. Jeśli jest dobry zespół muzyczny kobiet, to musi być też męski. Ale wiecie, on już musi być zły i mieć złe zamiary, taki demoniczny boys band.
Demoniczny boys band?
Widzicie? Nawet ich szef się z nich śmieje. Piekło mężczyzn. Czy z ich strony to już tak naprawdę jest desperacja? Taka desperacja, że mają konkretny plan i rozgrywają szachy pięć D.
Co?
Po prostu wiedzieli, co robić i jak to robić. Rozpoznają girl band i wykorzystują swoje atuty, aby dziewczyny wręcz się w nich zakochały. Już pomijam wywalone jęzory na umieśniony brzuch, czy popcorn strzelający z oczu? Mocno to przekontrastowane i pokazuje, jak puste są te laski.
Chyba was pogrzało.
No błagam, kobiety, powiedzcie mi, czy dla was serio liczy się tylko ciało, a nie umysł? Czy charakter?
Women.
Ale tak serio, napiszcie. Co więcej, boys band, którego liderem jest Jinu, poprzez swoje działania wpisuje się w kryteria zorganizowanej grupy przestępczej. Mają na celu oszukać, a następnie, w pewnym sensie, zabić swoich fanów. W takiej sytuacji nie odbyłoby się bez kary, a większość z tych gagatków może liczyć na nawet piętnaście lat więzienia.
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Artykuł dwieście pięćdziesiąty ósmy Kodeksu Karnego. Udział w zorganizowanej grupie lub związku przestępczym. Paragraf trzeci. Kto grupę albo związek określony w paragrafie pierwszym, w tym mający charakter zbrojny, zakłada lub taką grupą kieruje, podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do piętnastu. Twórcy K-pop Demon Hunters, tworząc tę animację, byli nastawieni głównie na zysk. To fakt. Dosłownie w filmie pokazują, w jaki sposób widzowie mogą podpromować ich produkcję. Najlepszym sposobem jest stworzenie trendu, a trendy chociażby na TikToku potrafią zrobić komuś karierę. Idealnym przykładem jest chociażby Hanumankind i jego utwór The Big Dawgs. Nickname zdecydowanie lepszy niż Abi, co jest ewidentnym nawiązaniem do brzucha, bo wiecie, A B S. A z takich dodatkowych ciekawostek znalazłem fajne nawiązania do porządnych produkcji. Pierwszą z nich jest Ósma Mila. Wiecie, Eminem, freestyle. Ta figurka dłoni widoczna w tle skojarzyła mi się z horrorem zrealizowanym przez zagranicznych youtuberów pod tytułem Mów do mnie. Naprawdę dobry film, polecam wszystkim. Ta scena to jak nic ukłon w stronę Arcane, gdzie taka scena tego typu również występowała. Nie przekonacie mnie, że jest inaczej. Nie zabrakło też obśmiania czerwonych dywaników.
Ubrała się na Met Galę w śpiwór, nie mam pytań.
A jak już przy Revimody jesteśmy, to przez sekundę wydawało mi się, że K-pop Demon Hunters weszło we współpracę z Sanrio, pokazując piżamę z Hello Kitty. Na mojej liście easter eggów pojawiła się również wstawka z dość głębokim przekazem.
Nie wiedziałem, co robić. Głodowaliśmy. I nagle usłyszałem go.
Nie jesteś w stanie pomóc rodzinie. Nie zasługujesz na nic.
Wygląda to jak symbol depresji czy poczucia winy. No ale ni stąd, ni zowąd wchodzi tutaj jak do siebie polskie prawo. Czym byłaby analiza prawna bez godnego podsumowania? Przede wszystkim trzeba przyjrzeć się zagadnieniu z tytułu, czyli zabójstwie demonów. No i niestety zarzut został oddalony.
Masz szczęście.
Jeśli dobrze oglądaliście film, to niejednokrotnie było widać złe zamiary demonów i liczne egzekucje nie były bezpodstawne. Obrona konieczna wygląda tu nieco gorzej. Częściowo spełniły kryteria, no ale sorry, robiły to zbyt dobrze, zbyt ładnie i to w dodatku jeszcze z choreografią.
Po prostu nie wierzę. Za dobrze nam się wszystko układało.
Demoniczny boys band z kolei powinien odpowiedzieć za hipnozę, oszukiwanie, zorganizowaną grupę przestępczą i zabójstwa. No niestety. Ich lider dosłownie spalił się ze wstydu. Podsumowując, zarówno Girls Band, jak i Boys Band już dawno w Polsce siedzieliby w areszcie śledczym, a Netflix musiałby wypuścić spin-off pod tytułem Hunciary po roku w pace.
Jedyne, co możemy zrobić, to żyć, pogrążeni w bólu.
Jeśli chcecie zaproponować mi animację, którą uwielbiacie i chcielibyście zobaczyć jej analizę pod kątem prawnym, to koniecznie zostawcie stosowny komentarz pod tym filmem. Dzięki, trzymajcie się i cześć!
Internet to pokochał, a ludzie w internecie się nie mylą.